Rozdział dziesiąty. Kiedy po godzinie Bukowy zbliżał się do karczmy, Tabor czekał już na niego w ogrodzie. Wskazał mu małą furtkę w płocie i zaprowadził bez słowa do szopy, gdzie był skład pustych butelek, gąsiorków i beczek. Twarz miał zasępioną, a jego burę oczy spoglądały z niepokojem na Bukowego. Człowieku, zaczął niskim głosem, wkopałbyś mnie i siebie. Nie mogłeś mnie wywołać albo... Machnął zniecierpliwiony ręką. Dobrze, że się tak skończyło. Słyszeliście, że Palinkasa złapali finanse na granicy? Tak, mruknął Bukowy, nie kryjąc zakłopotania. A kto to był ten w zielonym mundurze? Szwab. I do tego chlinkowiec. Mieliście szczęście. Mógł was porządnie wpakować. Nagle spojrzał dociekliwie i z naciskiem zapytał. A wy? Czego ode mnie chcecie? Palinkas mówił, że możecie wystarać się o taksówkę albo inny samochód. Tabor rozłożył ręce gestem wyrażającym bezradność. Człowiek, nie macie pojęcia, co tu się teraz dzieje. Wczoraj finanse złapali dwóch Polaków. Postawili na nogi całą straż graniczną. Zamknęli granice nawet dla małego ruchu. A wy samochód? Nie, bracie. Widzę, że znowu chcesz mnie wpakować. Radzę wam, wracajcie do Koszyc. Łatwo wam powiedzieć, wracajcie. Zrozumcie mnie, nie mogę. Ja nic wam nie poradzę. Nie znam żadnego kierowcy. A zresztą, kto teraz będzie się narażał? Bukowy cały czas obserwował go uważnie. Wyczuł, że Tabor odgrywa przed nim scenę, którą już wcześniej wyreżyserował w myśli. Aktorem był znakomitym. Jego żywe, pełne wyrazu gesty, nerwowa mimika, cieniowanie głosu, wszystko obliczone było na przekonanie rozmówcy. Jędrek postanowił zakończyć ten seans i zagrać w otwarte karty. Domyślał się, że Tabor, mając kontakt z Palinkasem, brał prawdopodobnie udział w przemycie, a w każdym razie czerpał z niego zyski. Powiedział więc chłodno. Przecież my nie chcemy, żebyście się narażali za darmo. Przez otyłą twarz karczmarza przebiegł nagły skurcz, a jego oczy nasiąkły oleistym blaskiem. Zagryzł wargi. Rób co chcesz, ale ja ci teraz nie mogę pomóc, rzekł bez przekonania i uczynił taki gest, jakby go chciał wyprosić. Bukowy uśmiechnął się przekornie. Słuchajcie, dobrze zapłacimy. Tabor uniósł ręce jak aktor wzywający na pomoc nadprzyrodzone siły. Człowieku, zwariowałeś! Mnie życie droższe niż pieniądze. Bukowy przymrużył kpiące oko. Nawet niż dolary?
Twarz karczmarza nabrała wreszcie normalnego wyrazu. Dolary? Powtórzył z nabożeństwem. Skąd ty masz dolary? To już moja sprawa. Uśmiechnął się porozumiewawczo, a potem dokończył chłodno, z naciskiem. Może jednak namyślicie się. Tabor grał teraz zafrasowanego poczciwca. Masował chwilę kark, mierzwił włosy, wreszcie podrapał się za uchem. Zaraz, zaraz. Słyszałem, że ma tu przyjechać jeden z Doboszyn z towarem do sklepu. Mogę z nim pogadać, ale nie wiem, czy się zgodzi. Jemu też zapłacimy. Tabor błysnął przebiegle oczami. A ile? To jest sprawa do obgadania. Zastanówcie się i powiedzcie mi, kiedy wszystko będzie załatwione. No tak, powiedział przeciągle i żeby dograć rolę do końca, uniósł ręce w wymownym geście. Ech, wy Polaki, Polaki. Przez was same kłopoty. Tabor postawił na stole karafkę wina. Nie denerwujcie się, Miko zaraz tu będzie. Siedzieli w starej szopie na beczkach od piwa. Jedli w milczeniu gulasz, który uprzednio przyniósł im karczmarz z kuchni. Było mroczno. Pod powałą tliła się słaba żarówka. Pajęczyny rzucały na ściany fantastyczne wzory. Zdawało się, że całą szopę osnuły smugami cieni. Wichniewicz nalał do szklanek wina. Dobry był ten gulasz, powiedział jakby do siebie. I wino dobre, uśmiechnął się gospodarz. Spojrzał wyczekująco na Wichniewicza. Ten w mig pojął, o co mu chodzi. Wyjął z myśliwskiej kurtki portfel. Zaczął odliczać zielone banknoty, a gdy skończył, przesunął je w stronę Tabora. Tak jak żeśmy się umówili. Karczmarz zgarnął plik dolarów, złożył starannie, potem wsunął do tylnej kieszeni spodni. W jego oczach pojawiły się weselsze błyski. Sięgnął po szklankę. No, to za dobrą drogę. Wypili w milczeniu. Tabor odstawił szklankę, chwilę masował solidne udo. Mieliście szczęście, że Miko się zgodził. Odwiezie was do Szczypskiego. Do trzech studniczek, poprawił go Bukowy. No jasne, dokąd chcecie. To porządny człowiek, możecie na nim polegać. W tej chwili za oknami słyszeli warkot silnika, a potem jasne snopy świateł wdarły się przez zakurzone okno do szopy. Już jest, powiedział z ulgą Tabor. Czekali w milczeniu. Silnik umilkł, światła zgasły, a za chwilę w drzwiach szopy ukazała się sylwetka mężczyzny. To jest właśnie Miko.
Wskazał gospodarz ręką na wchodzącego. W milczeniu uścisnęli sobie dłonie. Miko był niski, szczupły, łysawy. Twarz sucha, śniada, rysy i wejrzenie łagodne, wzbudzające zaufanie. Miał na sobie skórzaną kurtkę szoferską, a pod nią narciarski sweter z surowej wełny. Powściągliwe ruchy i cała postać wyrażały spokój i opanowanie. W rozmowie też był oszczędny. Chcecie jechać nocą? Zapytał. Jak wolicie, odparł Wichniewicz. Nocą spokojniej. Tabor nalał mu wina. Kierowca pił drobnymi łykami, a kiedy odstawił szklankę, baczniej przyjrzał się Polakom. Potem spojrzał w okno. Za szybami widać było zarys budynku, a dalej drzewa i siniejące nad nimi niebo. Będzie deszcz, rzucił. To dobrze czy źle? Zapytał Wichniewicz. Dla was dobrze, bezpieczniej, dla mnie gorzej, ale to się nie liczy. Tabor położył przed nim kilka banknotów. To twoja część, Miko. Ten sięgnął po nie z zażenowaniem. Dziękuję. Zwrócił się raczej do Polaków niż do gospodarza. Zwinął je w rulonik i wepchnął do górnej kieszeni kurtki. Nagle jego chłodny wzrok spoczął na Wichniewiczu. Uśmiechnął się dziwnie i zapytał. A wam na Węgrzech źle było? Wichniewicz zwlekał chwilę z odpowiedzią. Zamienił z Bukowym krótkie ostrzegawcze spojrzenie, jak gdyby chciał zapytać, do czego on zmierza. Lecz wnet uśmiechnął się zdawkowo. Źle nam nie było. Chyba nie wiecie, co się tam u was dzieje. Nie doczekawszy się odpowiedzi, uniósł szklankę i skinął ku nim przyjaźnie. Na zdrowie! Zaczęli się zbierać. Kiedy wyszli z szopy, pierwsze krople deszczu zabębniły o blaszany dach karczmy. Miko poprowadził ich do wozu. Była to stara ciężarówka Sauer z budą osłoniętą plandeką. A pod plandeką, pod sam dach piętrzyły się chaotycznie stare graty, połamane krzesła, cebrzyki bez dna, kredens bez szuflad, dywan, worki wypchane gałganami. Bukowy wymienił z towarzyszem zawiedzione spojrzenia. Nie bójcie się, uspokoił ich Miko. To specjalnie tak załadowane, żebyście się mieli gdzie ukryć. A w razie czego mówcie, żeście się schowali bez mojej wiedzy. Przeprowadzka, zaśmiał się w ciemności Tabor. Żebyś wiedział, potwierdził Miko. Jeden kolejarz przenosi się do Rużomberoku. Wykombinowałem, że jedno przy drugim. Masz głowę na karku, Miko. Kierowca wspiął się na wóz. Odsunął komódkę zagradzającą wejście do wnętrza.
Pakujcie się, skinął na Polaków. Pierwszy skoczył Bukowy. Przecisnął się między gratami, dotarł aż pod szoferkę. Tam w blasku latarki zobaczył ułożoną w poprzek kanapę. Pierwszorzędne siedzenie, zażartował. Podróż w luksusowych warunkach, roześmiał się Wichniewicz. Teraz możemy spać jak w sypialnym wagonie. Bukowy zapadł w odrętwienie. Niby przez grubą i miękką zasłonę słyszał chropawy warkot silnika i świst opon na mokrym asfalcie. Było zimno, wilgotno. Wystające z kanapy sprężyny uwierały go boleśnie. Poruszył się więc nerwowo i zmienił pozycję. Nie śpisz? Usłyszał w zupełnej ciemności głos Wichniewicza. Nie. Błysnęła latarka. Wichniewicz w snopie światła spojrzał na zegarek. Jeżeli dobrze pójdzie, to jeszcze przed świtem będziemy w Tatrach, powiedział ziewając. Wyjął z leżącego u nóg plecaka termos z kawą. Wolno odkręcał nakrętkę. Czuję się jak w trumnie, powiedział nagle Bukowy. Nie lubię być zamurowany, duszno mi, a jakby coś się stało, to nawet nie zipniemy. Nie narzekaj, nie narzekaj. Wichniewicz podał mu kubek z kawą. Chybnęło nieco wozem i Jędrek poczuł gorącą kawę na dłoni. Cholera, rozlała się. Zostało jeszcze trochę w kubku, więc uniósł ostrożnie do ust i pił małymi łyczkami. Wcale nie narzekam. Wrócił po chwili do tamtej rozmowy. Tylko nigdy nie lubiłem być zamknięty. Nawet w górach nie lubię grot ani jaskiń. Czuję się, jakbym się dusił. Wichniewicz odebrał kubek. Nalał sobie. Mieliśmy szczęście z tym Miko. Wygląda na porządnego chłopa. Może się nam w przyszłości przydać. Trzeba będzie z nim pogadać. Miko tymczasem pochylił się nad kierownicą. Zmęczone oczy wbił w wycinek oświetlonego asfaltu. Deszcz nie przestawał padać. Asfalt lśnił od wilgoci, a na poboczach płynęła mętna, spieniona woda. Wycieraczki z trudem oczyszczały zroszoną szybę. Droga pięła się w górę. Niedawno minęli Spiską Nową Wieś. Miasto było puste i ciche jak wymarłe. Teraz zaczęły się serpentyny. Co chwila w słupach światła ukazywała się ściana lasu, a pnie wyznaczały miejsce zakrętu. I co chwila nowa fala deszczu zalewała zmętniałą szybę. Miko czuł ogarniające go zmęczenie. Chciał jednak wykorzystać sprzyjające okoliczności. W taką noc nikt ich nie zatrzyma. Jechał więc bez najmniejszego postoju. Skończyły się serpentyny. Wóz wspiął się na najwyższy punkt wzniesienia, a droga opadała prostą, przecinającą las krechą. Miko odetchnął, wyprostował się i na chwilę z ulgą przymknął oczy. Zdawało mu się, że deszcz nie wali już z taką siłą. Spod tablicy wyjął paczkę papierosów, zębami wyłuskał jednego i zapalił. Sięgnął po manierkę z herbatą.
Wtedy właśnie daleko, na skraju szosy, ujrzał stojący samochód. Mignęły czerwone światełka, ktoś wyszedł z zamaski samochodu na środek drogi. Miko zwolnił. Zobaczył stojącego z uniesioną ręką żołnierza. Zaklął, lecz wnet uspokoił się. Wojsko nie zwykło przeprowadzać rewizji. Zatrzymał się kilka kroków przed żołnierzem. Wtedy z samochodu wyskoczył podoficer. W strugach deszczu zbliżył się do szoferki. Zasalutował. Dokumenty, powiedział suchym, urzędowym tonem. Miko przez uchyloną szybę podał mu dokumenty. Tamten przyświecił latarką i pobieżnie przejrzał papiery. Co wieziecie? Rzeczy, to znaczy meble. Jeden kolejarz przeprowadza się. A gdzie ten kolejarz? Nie ma go. Ja sam jadę. To dobrze. Jaka nośność tego wozu? Dwie i pół tony. To wystarczy. Szybkim ruchem oddał kierowcy dokument. Ten odetchnął z ulgą, lecz ucieszył się za wcześnie, bowiem podoficer dorzucił ostro. Rekwirujemy wóz na dwa dni. Miko doznał takiego uczucia, jakby mu ktoś zadał cios między oczy. Panie wachmistrzu, powiedział zdławionym głosem, przecie mówiłem wam, że wiozę rzeczy do Rużomberoku. Podoficer machnął lekceważąco ręką. Za dwa dni też zdążycie. Okrążył wóz i z drugiej strony wsiadł do szoferki. Miko jednak nie ruszył. Powiedział opanowanym już głosem. To bezprawie. Ja protestuję. Zatrzymujecie mnie w środku drogi. Nie czytaliście rozporządzenia o rekwizycji prywatnych pojazdów? Przerwał mu sucho wachmistrz. Nie zarekwirowali mi w sierpniu ani we wrześniu, a wy... No jazda! Uciął podoficer głosem niewróżącym nic dobrego. Jak się będziecie szarpać, to zatrzymam wóz na miesiąc. Miko zagryzł wargi. Myślał w tej chwili nie o sobie, ani o swym samochodzie, lecz o dwóch ludziach ukrytych pod plandeką. Dokąd mam jechać? Zapytał rozdrażniony. Jedźcie prosto, za naszym wozem. Bukowy i Wichniewicz zdziwili się, kiedy wóz nagle zatrzymał się na szosie. Jędrek trącił towarzysza. Ty, szepnął, to coś dziwnego. Potem usłyszeli czyjś głos. Dochodził do nich niewyraźnie, więc nie mogli zrozumieć rozmówcy. Jedno było pewne, ktoś ich zatrzymał. Bukowy przysłuchiwał się chwilę. Nagle postanowił przedostać się do klapy i zorientować się w sytuacji. Zsunął się z kanapy. Co robisz? Wichniewicz złapał go za pasek wiatrówki. Nie mogę wytrzymać w tej trumnie. Ciszej, syknął Wichniewicz i jeszcze mocniej go przytrzymał. Jędrek zamilknął, znieruchomiał, lecz gdy wóz ruszył, powiedział zniecierpliwiony. Nie mogę wytrzymać. Podejdę do klapy, zobaczę, co się dzieje. Wichniewicz puścił go.
Przedrzeć się do klapy nie było jednak łatwo. Przed odjazdem Miko zabarykadował przejście żelazną umywalką. Bukowy starał się ją przesunąć, lecz każdy ruch wywoływał jazgot i pobrzękiwanie. Postanowił więc przeczołgać się przez gmatwaninę stalowych prętów. Położył się na boku, wsunął ręce między pręty, potem napierając nogami, wtłoczył głowę i tułów. Czynności te zabrały mu sporo czasu, a gdy wóz znów się zatrzymał, Jędrek utkwił między piętrami. Zaklął cicho i pomyślał. Teraz to jestem zupełnie ugotowany. Wojskowy samochód doprowadził wóz Mika do koszar. Minęli oświetloną wartownię, budynki koszar, skręcili w aleję, która wkrótce zawiodła ich do magazynów. Tu zatrzymali się przy rampie. Po drodze kierowcy przechodziły różne myśli. Może spróbować ucieczki, puścić wojskowy wóz przodem, a samemu skręcić w boczną drogę, wyskoczyć z ciężarówki i zbiec. Może spowodować wypadek, rozpędzić ciężarówkę i rąbnąć w tył wojskowego samochodu. Może... Czuł, że wzrasta w nim napięcie, a gdy zatrzymali się przy rampie, ogarnęła go zupełna bezradność. Niech się dzieje, co chce, pomyślał. Dwaj żołnierze wyskoczyli z samochodu i nagle zjawili się w smugach niewygaszonych świateł. Podoficer krzyknął do nich głośno. Chłopcy, wyładować graty pod dach! Stuknęli obcasami, znikli za ciężarówką. Wkrótce Miko usłyszał, że opuszczają klapę. Z rezygnacją sięgnął po papierosy. Zapalicie? Podsunął paczkę podoficerowi. Ten długo wyłuskiwał papierosa z pudełka. Miko szukał zapałek. Wolną ręką oklepywał kieszenie i nagle w górnej kieszeni kurtki obok pudełka zapałek wyczuł rulonik dolarów. W jednej chwili podjął decyzję. Zapaloną zapałkę podał podoficerowi. Ten jakby się chciał usprawiedliwić, powiedział już łagodniej. Nie martwcie się, za dwa dni będziecie mieli wóz z powrotem, a za benzynę to wam zwrócimy. Miko przymrużył oczy i zapytał z naciskiem. Może jednak dałoby się jakoś inaczej załatwić. Tamten wzruszył ramionami. Człowieku, wiecie jak teraz. U nas jeszcze stan wojenny, nawet mrugnąć nie można. Odstawię tylko rzeczy do Rużomberoku, a rano wrócę. Nie da rady, wóz jest potrzebny od zaraz. Miko wyciągnął dyskretnie rulonik banknotów. Ujął go w palce i podsunął pod oczy wachmistrza. A może jednak zrobilibyście to dla mnie? W tej samej chwili usłyszał łoskot spadającej z platformy blaszanej wanny. Zrozumiał, że żołnierze zaczęli wyrzucać rzeczy.
Na widok banknotów podoficer cofnął się gwałtownie, lecz w jego oczach pojawił się błysk zainteresowania. Miko zauważył to chytre i łapczywe spojrzenie. Bliżej podsunął banknoty. No wiecie, jak to jest, powiedział pojednawczo. Ludzie ludźmi, a żyć trzeba. Dolary? Zapytał tamten mile zdziwiony. Miko skinął tylko głową. Podoficer sięgnął szybko po pieniądze, wyrwał zwitek z palców kierowcy i schował do kieszeni. Na jego ustach zaigrał uśmiech zażenowania. Trzeba żyć, powtórzył cicho, a życie teraz coraz cięższe. Nagle pchnął drzwi, wyskoczył z szoferki. Po chwili rozległ się jego tubalny głos. Hej, chłopcy, pakować te graty z powrotem. Za słaby ten wóz i za mały.